Dzień dobry. Dziś trzydziesty trzeci odcinek o świętym Ottonie na Pomorzu. Błogosławieństwo papieża uzyskane, zgoda cesarza tak samo, pieniądze na wyprawę zebrane, ekipa misjonarzy skompletowana, plan logistyczny wyprawy opracowany, można ruszać na Pomorze. Pierwszą wyprawę Otton robił od południa, czyli jechał przez Czechy do Gniezna na Pomorze. Teraz z wiadomych przyczyn, tych wiadomych w poprzednim odcinku, ta droga nie bardzo mu pasowała. Jechał przez Niemcy. I w tamtych czasach Słowiańs-, Pomorze Słowiańskie było daleko na zachód od Odry. Sięgało daleko na dzisiaj, dzisiejsze Niemcy. No i właśnie na tą granicę Pomorza, która jest na terenie dzisiejszych Niemiec, tam zawitał y, święty Otton ze swoim orszakiem. A w tym olbrzymim orszaku były nie tylko przedmioty cenne jako podarunki dla y, nawróconych, dla ważnych osób y, wśród Słowian, drogocenne księgi, sprzęty liturgiczne do wyposażenia kościołów, relikwie, bo kiedyś nie można było wybudować kościoła, jeżeli pod ołtarzem nie była, nie było jakiejś relikwii, ale także były sadzonki winogron, żeby posadzić w Polsce winogrona, z których można byłoby później uzyskiwać wino mszalne. Bo do tej pory to wino trzeba było importować z, z południa Europy. Wśród misjonarzy były dwie istotne osoby. Był, był Udalryk, towarzysz już w pierwszej wyprawie, no, prawa ręka biskupa, i Wojciech, który był kapelanem Bolesława Krzywoustego, pełnił rolę tłumacza, a później, już po śmierci Ottona w tysiąc sto czterdziestym roku, został biskupem w Wolinie. Wyruszyli w kwietniu tysiąc sto dwudziestego ósmego roku. W, w tamtych czasach książę Warcisław był w lepszych układach z cesarzem Lotarem niż z Bolesławem Krzywoustym. Po drodze, i, i dlatego ta droga przez Niemcy. Po drodze w Niemczech dokonywano jeszcze nowych zakupów. Również po dwieście pięćdziesiąt kilometrów od Szczecina zatrzymał się w takim mieście, które się nazywa Havelberg, i tam spotkał całą masę pogan, już nie Słowian, nie Pomorzan, ale ich nie nawracał, bo nie miał zgody miejscowego biskupa. Trochę zazdrosnego o sławę Ottona.
Otton powiedział, że nie chce przykładać sierpa do cudzego żniwa, a ważne jest zachowanie jedności i pokoju. Ważne jest zachowanie jedności i pokoju. Biskup nie bardzo zgadzał się na, na chrzest na jego terenie, natomiast władze miejskie prosiły o to, żeby przemówił do ludzi. Na to się Otton zgodził, wygłosił mowę do zgromadzonych ludzi, przekonał do porzucenia pogańskich praktyk, a pogańskie praktyki, jak to wcześniej mówiłem, to nie tylko oddawanie czci bóstwom, ale na przykład zabijanie dziewczynek, bo są niepotrzebne zaraz po porodzie, złe traktowanie poddanych, złe traktowanie jeńców. To, to, to pogaństwo wcale nie było takie świetlane. Więc mówiąc o, o namówieniu do porzucania praktyk, to jest również, żeby przyjęli tą moralność, która dla nas jest teraz oczywista. Więc to wszystko Otton zrobił, natomiast ich nie ochrzcił. Zostawił to miejscowemu biskupowi. Orszak ruszył w drogę przez Wielką Puszczę. pięćdziesiąt wozów po pięciu dniach dotarło do ziem już kontrolowanych przez Bolesława Krzywoustego, no i Warcisława, do, jezior, do jeziora Morzyckiego, około sto siedemdziesiąt kilometrów na zachód od Szczecina. W następnym odcinku powiem o pierwszym grodzie, gdzie apostoł zawitał, a tym grodem był Dymin.